Cześć, witajcie! Dzisiaj jest bardzo radosny dzień, bo poza tym, że pięknie świeci słońce i roślinki się tu napawają ostatnimi promieniami pięknego jesiennego słoneczka, to jeszcze jest inny powód ku mojej radości, bo dzisiaj rozsyłam do Was moje paliki. Widzieliście już je w filmie o przesadzaniu hojek, kolekcji hojowej. Tam przesadzałam osiem hojek na paliki, właśnie takie, przeźroczyste. W zasadzie to bezbarwne. Widać w refleksach słońca. Ja? A tak to są bardzo delikatne, subtelne. Jedynie podtrzymują roślinę. Na pewno nie zapewnią optymalnego wsparcia dla filodendronów czy monster. Dlatego też ten filek utrzymuje te przecudne, maleńkie listeczki, które bardzo mi się podobają. Floridę w dorosłej formie również bardzo doceniam. Chociaż ostatnio pozbyłam się mojej rośliny matecznej z ogromnymi liśćmi. Także został mi ten maluszek, <laughs> trzypędowy, z takimi słodziaśnymi listkami. No i co? Z racji na to, że wstawiłam tu post na społeczność, ale one chyba mają mały zasięg. Chciałam nagrać filmik, ale jakoś mi zeszło, było dużo zajęć. Jeszcze ta obrona. Jeżeli jeszcze nie widzieliście, to obroniłam się na piąteczkę. Dziękuję za trzymanie kciuków. A wracając do palików, to w tym tygodniu trwała przedsprzedaż ich na grupie roślinnej, ale z racji na to, że miałam dać znać tutaj na YouTubie, a jakoś mi to uciekło, to przedłużamy akcję. Dobra, przyniosę hojkę. Hoya Serpens w jesiennych promieniach słońca. Te paliki to są takie łuki. Wysokość ich to jest trzydzieści centymetrów, gdzie te mniejsze są ciut niższe. A wy tego nie widzicie, ale... I właśnie są w dwóch rozmiarach. Jednym takim mniejszym i drugim większym. Super się do nich sprawdzają takie żabki do włosów, w tym najmniejszym rozmiarze. Więcej szczegółów znajdziecie w opisie. A tymczasem chciałabym z Wami również przesadzić tą hojkę, karnosę. Rośnie mi przecudownie. Zobaczcie, jaka już jest wielka. A nie tak dawno zaczynała. Jak przywoziłam je tutaj do, w lutym do nowego mieszkania, to to były dwa takie pędy. A teraz? Mega. Zresztą wszystkie moje sadzonki karnosy rozpoczynałam od sadzonki takiej pędowej. Trochę to trwało, żeby ruszyły, a teraz takie pięknotki. Zastanawiam się, czy nie dosadzić jeszcze tej jednej sadzonki, ale wydaje mi się, że tu już jest wystarczająca ilość pędów. Zwłaszcza, że tutaj wszędzie ona wypuszcza mi O. I tutaj również <laughs> nowe pędy. Mm. I tutaj sporo tego jest. Niestety zapuściłam ją trochę. Jest w doniczce takiej orchideowej i korzenie wyszły słodem. Będzie ciężko się tego pozbyć. Będą prawdopodobnie straty, ale zobaczymy. Także wydaje mi się, że korzenie jeszcze w tej doniczce nie są tak bardzo przerośnięte. Jedyne co, to wyszły dołem. Spróbuję wysypać hoję i zasadzić ją z korzeniami troszkę wyżej. Nie wiem, jak to pójdzie, bo ona tu ma <laughs> palik w komplecie. Próbuję wyciągnąć palik. Przyczepiłam go tutaj na dwóch trytytkach. I teraz pytanie, czy to odciąć, czy co z tym począć? Hmm. W zasadzie mogłabym odciąć te trytytki, a może? Bo też zastanawiam się, czy nie wyciąć na przykład pół doniczki, tego boku doniczki, odciąć spodu, żeby użyć tego jako takiego stabilizatora dla palika, który jest wysoki, a będzie jeszcze jedno przedłużenie, a resztę posadzić tak bez odpływu. Na ten moment priorytetem <laughs> byłoby u mnie ocalenie tych korzeni. Korzenie prezentują się w ten sposób i póki co trafi do butelki. Większość roślin staram się teraz trzymać w przeźroczystych naczyniach. Może to powodować algi i ten charakterystyczny zielony nalot na osłonce. Jednak to, że widzę od razu, ile jest wody, jest ogromnym plusem. Butelka, <laughs> których mamy nadmiar w domu, ponownie wykorzystana, jest lepszym wyborem. Ogólnie to bardzo podobają mi się takie szklane wazony, czy jak w tym przypadku szklanki, używane jako osłonka hydroponiczna. Na razie stawiam na mało kosztowe rozwiązania, a jak będzie mi się to sprawdzało na dłuższą metę, to przeniosę się na takie szklane naczynia. Ok. Podlane. Byłam pewna, że płukałam tą partię lechuzy, a nadal tam jakieś paprochy na dnie. Ach, no niestety chyba jest to nieuniknione. Mm, ślicznotka. Biorę serpens i odkładamy ją tu na miejsce. Tak się z bliska prezentują paliki. Te mniejsze w rozmiarze S. Te młode listeczki. Czad.
Jeżeli chodzi o mniejszy zestaw, ten w rozmiarze S, to idealnie on się sprawdzi właśnie pod hoję, czy też ukorzeniające się sadzonki. A rozmiar M, tutaj już palik jest mocniejszy i to już może być podparcie na spokojnie pod jakiegoś małego filodendrona czy monsterkę. Tak jak widzieliście, to moją Floridę. <laughs> Tak to się razem prezentuje. Jeżeli chodzi o rozmiar tych palików, ich prostota i to, jak delikatne są, bardzo do mnie przemawia. Szukałam takich od dłuższego czasu, nie byłam w stanie <laughs> nigdzie znaleźć, także stworzyłam swoje. <laughs> Jeżeli również poszukujecie albo przypadły Wam do gustu, to więcej informacji w opisie. Wszystkiego dobrego Wam życzę, miłego weekendu i do następnego. Cześć! Nie mówcie nikomu, ale dla tych z Was, którzy dotarli do samego końca, będzie jakaś specjalna oferta, także odezwijcie się na priv.